Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kontynuujemy pracę nad naszymi krzesłami ogrodowymi i teraz etap kolejny to przygotowanie tych tutaj szczebelek. Jest ich sporo. Ja w tym momencie pracowałem w tamtej drugiej części warsztatu, a Arek tutaj, jak widzicie, na pilarce ukosowej formatuje już na dokładnie pięćset milimetrów, czyli tutaj spędził chwilę czasu. Te listwy, jak widzicie, mamy metrowe, a szykowane były już pięćdziesiątki. Została kwestia frezowania końcówek. Oczywiście chcielibyśmy, żeby to miało jakąś estetykę, więc tutaj wymyśliłem, że będzie R K, czyli będzie fazowane frezem bodajże szóstką i zastanawiałem się, powiem szczerze, zastanawiałem się, jak to zrobić, żeby było powtarzalnie, żeby nie było przypaleń, żeby to zrobić szybko. No i zobaczcie, myślę, że tutaj pantorouter i frez z łożyskiem to jest najlepsza opcja, bo to po prostu idzie migiem. Nic tutaj nie ustawiamy, pracujemy wtedy poziomo. Jeśli mamy zastosowane, zablokowane zderzaki zarówno frezarki, jak i e, tych elementów i elementy, jeśli są dokładnie tej samej długości, no to wychodzimy tym czubkiem e, przy samym frezie idealnie w punkt. Wystarczy ruch dookoła i mamy pofrezowane. I faktycznie, słuchajcie, to e, ja sobie tutaj poradziłem naprawdę mega, mega szybko. No i zobaczcie, że od czoła frezowanie, absolutnie żadnych przypaleń, wszystko super czyste i co najważniejsze, wszystkie elementy są identyczne. I jeszcze zostanie kwestia wiercenia. Więc tutaj znowu, jak zrobić to wiercenia bardzo szybko i powtarzalnie i oczywiście bez mierzenia za każdym razem, no to zobaczcie, wystarczy taki zestaw iskry, tak jak tutaj mam ustawione. Wykorzystałem tutaj praktycznie wszystko to, co miałem pod ręką i efekt jest super, super estetyczny. Jak widzicie, za mną armia elementów do olejowania. Wszystko jest już przeszlifowane, odpylone i faktycznie można ruszać. Wiedziałem, że tego jest sporo, więc jak widzicie również tam taki szary element, a może do tego jeszcze wrócę później. I Zaczynam od przygotowania stołu, więc tutaj bardzo często posługuję się stretchem. To taki tips mój, powiedzmy, tips warsztatowy kolejny, czyli owijam kawałek blatu stretchem, na tym mogę rozlewać wszystko i nic się nie dzieje. No i tutaj zobaczcie tylko na magię kina, czyli magię drewna wiązu, jak to się zmienia po nałożeniu pierwszej warstwy. No i co? I tak naprawdę odkładam to wszystko sobie gdzieś tam na dół. Maluję kolejne, maluję kolejne, czy olejuję i po około piętnastu do dwudziestu minutach jest już to na tyle weschnięty ten olej, że można zbierać nadmiar i nakładać kolejną warstwę. No i zobaczcie, ile tego jest. No praktycznie po sam sufit. <laughs> Wykorzystaliśmy praktycznie wszystkie te poprzeczki. Były nałożone dwie warstwy, więc na ten proces poszło całe dwa dni. A teraz kwestia poskładania. Generalnie w sumie niby nic trudnego, ale jak się człowiek za to zabierze, to nagle się okazuje, że to mus, muszą, musi tutaj, muszą być zachowane kąty proste, więc widzicie, mam taki element z tyłu drewniany włożony, do którego, o który zapierają się te dwa e, najdłuższe elementy. Mam również ucięte e, takie dwa dystanse w środku, żeby oczywiście mieć stały, stały dystans przy wszystkich krzesłach. Wszystko jest już powiercone, więc zostaje tylko przykręcanie. No ale oczywiście możecie to przesunąć lewo, prawo. Te, to wszystko Wam się może również zukosować, tak zrobić, że nie będzie, jakie, nie będzie kątów prostych, więc trzeba się na tym naprawdę skupić. Jeśli tego nie zrobicie, zgubicie kąty proste, powstaną śmigła i później zobaczycie, że będą cyrki, nie będziecie w stanie włożyć jednego elementu w drugi, albo poskładacie wszystko, postawicie krzesło na ziemi i nagle okaże się, że po prostu się buja. No więc słuchajcie, nad tym procesem, powiedzmy skręcania tych sześciu krzeseł, spędziliśmy, ja, ja z Arkiem złożyłem chyba pierwsze, później Arek działał w większości sam, ale zajęło to praktycznie cały dzień. Cały dzień. No bo zobaczcie, mamy tutaj dwa E, dwa te elementy długie i tutaj jest już tych klepek, nie wiem, chyba tam z osiem na przykład. W kolejnym, kolejnej części tego krzesła jest kolejnych sześć klepek, więc naprawdę jest co robić. Dobra. Kwestia przykręcania. Tutaj widzieliście też, posługujemy się młotkiem, żeby wbić na początek ten, ten wkręt, żeby się to wszystko nam nie przesuwało w czasie skręcania. A co jeszcze? Tak myślę, co tutaj jeszcze Wam powiedzieć? Kiedy skręcaliśmy drugi element, wykorzystywaliśmy na początku dystanse po prostu z kartki papieru, kilka kartek złożonych razem. Mniej więcej kartka grubości jest taka standardowa kartka A cztery. Zwyczajny papier to jest mniej więcej zero przecinek dwa milimetra, więc jak złożycie to razy trzy na przykład, to już macie zero przecinek sześć. I powiem Wam szczerze, że na początku myślałem, że to jest wystarczające, bo nie chcieliśmy, żeby to było zbyt luźne wobec siebie, ale się okazało, że jednak no, dwa krzesła bodajże musieliśmy prawie całe rozebrać i poprawić to na dystanse jednomilimetrowe, bo faktycznie nie można było później tych elementów wsunąć do siebie. No a też, też chodzi o to, żeby, nie wiem, bardzo jakoś nie rysować tych, tego drewna o drewno. Więc próby, próby, próby i faktycznie tutaj zawaliliśmy prawie całe dwa stoły różnymi ściskami, różnymi przyborami. Później Arek wymyślił to jeszcze troszeczkę inaczej, a myślę, że jakby się składało tych krzeseł jeszcze więcej, to wymyślilibyśmy jeszcze jakąś prostszą drogę, żeby to robić jeszcze szybciej i jeszcze dokładniej. No dobra, czyli prawie zbliżamy się do końca. Zostanie przykręcenie jeszcze tutaj tych kilku, kilku klepek od góry i będzie można, słuchajcie, testować, testować krzesła ogrodowe.
No i słuchajcie, ja już mogę sobie usiąść, wygodnie się rozłożyć. Powiem Wam szczerze, jedne z fajniejszych i z wygodniejszych krzeseł, takich małych, jakie robiłem, są po prostu mega ergonomiczne. Nic tutaj nam nie wadzi, nie gniecie, nie zjeżdżamy z tych krzeseł, co jest często przy taką do, e, częstą wadą krzeseł, że ten tyłek nam się po prostu zsuwa i ciągle się musimy podsuwać do tego oparcia tutaj lędźwiowego.
A tutaj wszystko pasuje. Oczywiście może znajdą się osoby, które będą, nie wiem, wyższe, szersze, niższe, dla których będzie coś nie halo, ale podpowiem Wam też, że tutaj ten projekt przewiduje mniejszą wersję dla dzieci. Może kiedyś się, się pokuszę i zrobię sobie ze dwa, trzy takie krzesełka, żeby zobaczyć, jak również tamto jest. Skoro kupiłem plany, no to wykorzystam je w pełni. Tak to wygląda, słuchajcie. Czekajcie, przesunę się. Tak to wygląda w całości. I co oczywiście możemy to rozbierać. I to jest po prostu bajka, że kiedy to rozbierzemy, to faktycznie ilość miejsca, którą potrzebujemy na składowanie tych krzeseł, jest znikoma. Wystarczy wsunąć te dwa elementy do siebie. Tadadam. I mamy krzesło złożone. Krzesło, fotel, jak zwał. No bardziej krzesło takie. Niższe krzesło. No, żeby teraz nie spadło, muszę zamienić ręce. Hop. Dobra. To wsuwamy. I nasze krzesełko gotowe. Dobra, zacznijmy od początku, czyli projekt. Ja bym się tego nie podjął zrobić samodzielnie, bez kilku, czy nie wiem, kilkunastu testów, bo obliczenie, słuchajcie, to, że tutaj jest jednak wklęsłe, tu jest lekko wypukłe, ale że ta długość jest taka, że nie wadzi nam tutaj w kolana, że to na przykład nie wbija nam się tutaj gdzieś w plecy, to wszystko wymaga testów i wielu prototypów. Można kupić plany, nie? Ja tak zrobiłem. Myślę, że po jakimś czasie można byłoby zrobić jakieś wersje takie, które <clears throat> są na śrubach wielu, żeby ustalić te wszystkie kąty, czyli zamiast robić siedmiu prototypów na przykład, robicie jeden, który jest w miarę taki modułowy, jesteście w stanie ustalić te, te kąty. Kolejna rzecz to praca. Banalna. Słuchajcie, jedna grubość materiału, żadnych okuć, tylko wkręty. Co jeszcze? Jeden szablon. Ten element długi, jeden i, i, i drugi, ten pionowy i poziomy. Robicie te szablony. Taśmówka, nie wiem, wyżynarka, yy, cokolwiek, co jest, co możecie wstępnie wyciąć, a później dowolna frezarka dolnowrzecionowa czy frezarka górnowrzecionowa z łożyskiem. Jedziecie po łożysku i macie ten element gotowy. Ten element też jest tak stworzony, żeby pozycjonować oczywiście te klepki między sobą i to naprawdę jest dobrze przemyślane. Kolejna rzecz, kolejna kwestia to materiał.
Tutaj wykorzystaliśmy wiąz, który jest po prostu bajkowy. I to myślę, że nie, nie przestanie mnie to zadziwiać, jak drewno zmienia swoją barwę w czasie olejowania. Te usłojenia, słuchajcie, i kolory, które nam się pojawiają w czasie olejowania, to jest po prostu magia i za każdym razem każdy stolarz Wam to powie, że wtedy po prostu się patrzycie i nie wierzycie własnym oczom, że z, z jasno takiego wypłowiałego drewna, takiego wypłowiałego jesionu, można byłoby powiedzieć, powstaje coś tak kolorowego. Od bardzo jasnych odcieni poprzez ciemne, prawie że takie głębokie oliwki, brązy, jakieś odcienie szarości, zieleni. To wszystko znajdziecie w wiązie. I co dalej? Co dalej? No tylko siedzieć, słuchajcie, czekamy na pogodę, wystawiamy to na, na ogród i tyle. Wiąz jest doskonałym gatunkiem. My żeśmy to sprawdzali wielokrotnie na naszych ławkach, które stoją pod tak zwaną chmurką, więc się leje woda na to. Czy jest deszcz, czy jakieś podlewanie, wszystko jest mokre, później ta woda spływa i wszystko. Oczywiście mamy tutaj zaolejowane dwukrotnie. Ja jeszcze zobaczę, czy nie pokuszę się na przykład, żeby przetrzeć za jakiś czas całość jeszcze tym olejem i oczywiście zbieracie nadmiar. Czoła również są narażone, więc czy na przykład te miejsca, te gniazda pod wkręty, no bo one się no troszeczkę pogłębiły w czasie wkręcania, warto to jeszcze raz zabezpieczyć i dopiero wtedy na dwór. I tyle. Dzięki serdecznie, że jesteście z nami. Lajki, subskrypcje, wasze komentarze, to wszystko jest dla nas ważne, pamiętajcie o tym. Nie szczędźcie takich niewielkich ruchów z waszej strony dla nas. A ja się zabieram do domu, bo jak zawsze późna pora. Tutaj okna. Jeszcze został film o Titaniku. Tam również Wam podpowiem parę rzeczy. I bierzemy się za kolejne tematy, bo jest tego mnóstwo. Aha, jeszcze coś powiem, tylko ostatnia rzecz, dobra, wybaczcie mi. Ta realizacja wymagała stojaka do lakierowania. Powiem Wam szczerze, to jest długa historia, nie będę Wam całości opowiadał, ale faktycznie zastanawiałem się długo. Mówię, kurde, tych klepek będzie tutaj tyle, że zastawimy wszystkie możliwe stoły robocze, albo będziemy budować w pionie w jakiś sposób, bo jest tego co niemiara. I tutaj stojak do lakierowania uratował nam tyłek, mobilne przestawianie i tak dalej, ale to jeszcze Wam o tym powiem na Testy T V już niedługo. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.
Fajnie się siedzi, fajnie się siedzi. Taka praca, nie? Siedząca. Tutaj laptopik, cyk. Dobra, czas do domu.